Będzie przełom w sprawie uwolnienia Poczobuta? Nowe informacje szefa M S W I A. Andrzej Poczobut nie został objęty niedawną wymianą więźniów między Rosją a Zachodem. Jakie są szanse na uwolnienie dziennikarza, który przebywa w białoruskiej kolonii karnej? Rozmawiamy na temat Andrzeja Poczobuta od bardzo dawna. Od grudnia, praktycznie od samego początku naszego rządu. Te działania są bardzo zaawansowane. One są rozmowami bilateralnymi ze stroną białoruską, przekazał w rozmowie z Polsat News szef M S W I A Tomasz Siemoniak. Wymiana więźniów Zachód-Rosja w Ankarze. Co z Poczobutem? pierwszego sierpnia w stolicy Turcji, Ankarze, odbyła się największa od czasów zimnej wojny wymiana więźniów w Rosji i państwach Zachodu. Operacja objęła dwadzieścia cztery osoby w wieku od dziewiętnastu do siedemdziesięciu jeden lat z więzień w siedmiu krajach, w tym w Polsce, oraz dwoje dzieci. Wśród nich znaleźli się aktywiści, dziennikarze i inne osoby, które sprzeciwiały się rosyjskiej agresji na Ukrainę. Stronie rosyjskiej wydano zaś szpiegów, morderców i innych przestępców, których Władimir Putin witał na lotnisku z kwiatami. Tomasz Siemoniak w rozmowie z Polsat News nie chciał zdradzić, czy uczestniczył w rozmowach z Amerykanami. Minister spraw wewnętrznych i administracji był jednak pytany o los Andrzeja Poczobuta, polskiego dziennikarza więzionego w białoruskiej kolonii karnej. Część komentatorów w Polsce zwróciła bowiem uwagę na brak Poczobuta wśród osób objętych tą operacją i zarzucała polskim władzom, że nie postarały się dostatecznie o wyciągnięcie go zza krat. Zabiegamy o uwolnienie Andrzeja Poczobuta i innych polskich obywateli, którzy są więzieni w Rosji i na Białorusi. Nasi sojusznicy doskonale znają nasze oczekiwania, nasze prośby i nasze potrzeby, zaznaczył minister. Dopytywany przez Bogdana Rymanowskiego, czy może trzeba było postawić sprawę ostrzej, odparł, że rząd od dawna rozmawia na temat dziennikarza. Od grudnia, praktycznie od samego początku naszego rządu. Te działania są bardzo zaawansowane. One są rozmowami bilateralnymi ze stroną białoruską.
Tomasz Siemoniak. W tym przypadku zwracam uwagę, że to U S A i Rosja były stronami tej całej sytuacji, więc my na wniosek U S A jedną z osób, która była aresztowana w Polsce, przekazaliśmy. Natomiast to, czy pan Andrzej Poczobut, czy inni polscy obywatele przetrzymywani w Rosji i na Białorusi, będą uwolnieni, nie było w tym wypadku naszą decyzją, tłumaczył Siemoniak. Szef M S W I A przekonywał, że polskie państwo na stosunki ze Stanami Zjednoczonymi musi patrzeć bardzo szeroko, nie tracąc oczywiście z pola widzenia pana Andrzeja Poczobuta. W rozmowie z Polsat News zaznaczył jednocześnie, że wraz z szefem M S Z Radosławem Sikorskim nieustannie podejmują wysiłki na rzecz jego uwolnienia.